Kochani, no ostatni meczyk, okazuje się meczyk, który tak naprawdę będzie decydował o całym dzisiejszym wyniku dzisiejszego turnieju. Czyli tak naprawdę gramy każdy z każdym, ale system się zrobił jako, e, jako finał w tej chwili. Gramy z Kruszynem. E, Słuchajcie, Kruszyn ma jeden punkt, bo są po e, zwycięstwie i porażce, i remisie. E, przepraszam, po remisie i po porażce, czyli w przypadku, kiedy wygrałyby z nami, miałyby punktów cztery. Cztery punkty mamy również my, czyli w tym momencie e, jesteśmy póki co jeszcze liderem, ale cztery punkty też ma szkoła podstawowa numer dwa, która ma jeden mecz wygrany właśnie z Kruszynem i remis z Raciborowicami. Raciborowice już na pewno nie są w stawce, bo trzy mecze zremisowały, mają trzy punkty, kochani, to w tym momencie e, nie wiemy jeszcze, które daje im to miejsce, ale oni już nie są w stawce o e, awans i grę na kolejnym etapie. Natomiast my w tej chwili, słuchajcie, no gramy o wszystko. Kto nie ryzykuje, nie pije szampana. Będziemy dzisiaj, kochani, grać o pełną pulę pewnie, natomiast przede wszystkim zwalniam z ciśnienia was wszystkich, moi kochani, wspaniali widzowie, i przypominam, że bawią się dziewczynki nietrenujące na co dzień. Być może lubią sport, być może, słuchajcie, są sportowo uzdolnione i w każdej kategorii, w każdym sporcie sobie świetnie poradzą. Natomiast piłkarsko mamy na boisku trenującą Nadię i Roxanę, która kiedyś dawno temu trenowała. W każdym bądź razie reszta dziewczynek, słuchajcie, absolutnie rozpoczęła swoją przygodę z piłką. Może się któraś zaszczepi, może się któraś spodoba. Pani bramkarz sama powiedziała, że jest pierwszy raz na bramce. W trakcie tych zawodów nauczyła się przepisów, generalnie zrozumiała, na czym to polega. Natomiast zobaczcie, mamy Naśkę, rozpędza nam się Nadusia, Roxy po tamtej stronie boiska. Zobaczmy, piłka właśnie do niej w jej stronę, natomiast tam sobie dziewczynka poradziła, przecięła to podanie. Natomiast, kochani, w przypadku remisu sprawa jest prosta, wygrywamy te zawody z pięcioma punktami. W przypadku przegranej, i tu się zacznie wtedy kłopot, zrobi się mała tabela. Wtedy w zależności iloma bramkami byśmy przegrali, dlatego że w przypadku przegrania jedną bramką dalej jesteśmy zwycięzcami dzisiejszego meczu, dlatego że każda drużyna zanotowała jakieś. Patrzcie, jaką piłkę obsłużyła Nadia. Roxy, zrób to! Brawo, <laughs> jest! Mamy jeden zero, kochani. Naśka z asystą, Roxy z bramką. No, <laughs> fajnie rozpoczynamy tą konfrontację. Także już, kochani, dwóch bramek potrzebuje drużyna, żeby wygrać. Natomiast my w przypadku małej tabeli powiększamy swoje szanse na zwycięstwo. Już musielibyśmy przegrać, słuchajcie, tutaj dwoma bramkami, żeby nie osiągnąć, słuchajcie, celu dziewczynek wymarzonego, czyli awansu dalej. Tak mi się wydaje, że to cel wymarzony, bo gdzieś podsłuchiwałem rozmowę, ale one się, kochani, świetnie ze sobą bawią, fajnie uzupełniają jako koleżanki. Słuchajcie, patrzcie.
Patrzcie, jaka fajna piłka, troszkę ją przecięła, natomiast zobaczcie, koleżanka osiem też fajnie, kochani, patrzy głową, operuje świetnie, brawo Nasiu. Brawo. Super. Ale fajne to podanie, troszkę za lekkie, natomiast brawo, patrzcie, patrzcie. No trener jeszcze świetnie poukładałby tą drużynę, kochani, naprawdę z dziewczynek. No, potencjał jest naprawdę spory w tej naszej ekipie, natomiast no, myślę, że kilka S K S-ów na pewno dziewczynkom pomogłoby tutaj troszkę się ze sobą zgrać, troszkę bardziej się tutaj jakby tak piłkarsko rozkręcić, dlatego że tak jak mówię, słuchajcie, naprawdę grają serduszkiem, robią to świetnie. Ja dzisiaj się po raz kolejny zakochałem w swojej córce, w dziewczynkach z naszej szkoły. Zresztą uwielbiam, kiedy ona gra zawody ze swoją szkołą. Patrzcie, znowu obsługuje pięknie Roxanę, a i troszkę Roxy nie trafiła w piłę, ale był czas, żeby przyjąć właśnie. Nikt nie, nie atakował Roxuni, chciała z pierwszej piły przyładować, natomiast Naśka by się tu popisała po raz drugi asystą. Natomiast cieszy to, że w tych zawodach Nasia nie tylko chciała asystować, ale strzeliła dwie ważne bramki w meczu, kochani, z mistrzem Bolesławca, także w, w meczu, który dla nas był swoistym rewanżem, myśmy przegrali wysoko z dziewczynkami cztery jeden. Spróbuj! O, już za daleko zeszła. Znowu jest podanie, ale ona nie chce spróbować strzału, bo ją boli nóżka, kochani. Mówiła mi, że albo będzie do prawej schodzić do strzału, albo będzie wchodzić do bramki. Patrzcie, teraz Roxy czaruje. Jest piękny strzał, kochani, śliczna obrona pani bramkarz. Mamy zielonych aut. Jestem, powiem wam, naprawdę bardzo przyjemnie rozczarowany dzisiejszym meczem. Pozytywnie oczywiście. E, może rozczarowany to złe <laughs> słowo, ale celowo go użyłem, dlatego że nie miałem żadnych oczekiwań. Naprawdę prosiłem dziewczynki, żeby się świetnie bawiły. Zresztą na samym początku, słuchajcie, rozmawialiśmy żartobliwie, czy mamy nagrywać zawody. Dziewczynki mówią, nie, nie, bo to będzie nasza porażka, nie nagrywać. Ja mówię, słuchajcie, nie wolno nigdy w życiu tak myśleć, a już co dopiero mówić, bo... Yy, spróbuj, Nusia! Brawo! Tak! Brawo, Nadia! Super! Świetnie, że spróbowała, kochani. Myślę, że w tej chwili już mamy raczej em, awans do kolejnego etapu. No gratulujemy im serdecznie. Idzie Nasiunia teraz odpocząć, aż idę jej piąteczkę dać. Super, Nadisiu, dawaj tu piątuchę. Muszę powiedzieć, kochani, że e, fajne pograła zawody, naprawdę jak dzisiaj na tą e, Nusię e, tam. Jak nóżka Nunia?
Gratuluję Ci, naprawdę świetne zawody, wiesz, odpoczniemy troszkę basen, troszkę spa, pójdziemy troszkę do jacuzzi, tak? Jesteś wa- walczakiem, wojownikiem, gratulujemy. Eee, dostaliśmy piękny uśmiech w prezencie od Nadusi, eee, pozdrawiamy jej sympatyków, fanów, przyjaciół, przypominamy, że ma niesamowity progres, naprawdę, kochani, cudownie się oglądają w treningu czy w grze, eee, natomiast jest bardzo mocno piłkarska, przy tym mocno inteligentna, kochani, także e, mówimy tu o piłkarskiej inteligencji, bo tej drugiej też jej oczywiście nie brak, ale, ale jest bardzo nieprzewidywalna na boisku. Rzadko kiedy czytają je podania, nigdy nie wiedzą, jak długo ten dribbling będzie trwał. Drybluje sporo, nie przeszkadza jej piłka przy nóżce, kochani, także no, wiele tych atutów ma Nasia papiery, żeby coś w życiu w przyszłości od piłki chcieć więcej. Jak jej nie przejdzie ta pasja, jak będzie dalej taką pracusią, jak jest, to na pewno, słuchajcie, przy oczywiście szczęściu, przy braku kontuzji, może o fajne, duże cele powalczyć. Natomiast słuchajcie, no dziewczynki z Kruszyna fajne, wysokie, troszkę zrezygnowane, bo one dzisiaj zremisowały jeden mecz właśnie z dziewczynkami, słuchajcie, z Raciborowic. No to też za ten remis wielki szacun dla was, moje panie, bo Raciborowice w moim odczuciu były tutaj najbardziej piłkarskie. Chociaż dwójka też niczego sobie, kochani, grała. Tam, tam ta dziewczynka, słuchajcie, która grała stopera, naprawdę ta właśnie z numerem trzynaście świetnie mnie tutaj się podobała. Bym ją do składu tutaj, gdybym miał ulepić taki Dream Team, to na pewno dziewczynkę byśmy porwali. Mieli też świetną dziesiątkę. Dziesiątka też była świetna, słuchajcie, z Raciborowic. No nie chciałbym nikogo pominąć, kochani, dlatego że tak naprawdę było sporo fajnych dziewczynek. Natomiast przypominam, że większość z nich nie trenuje, kochani, także e, zobaczcie. Nie trenuje, kochani, także to jest no, ogromna, ogromna wartość dodatnia, kochani, to co one tutaj robią, naprawdę. I niech to natchnie troszkę też was, te dziewczynki, które nie gracie w piłkę, słuchajcie, na co dzień nie trenujecie w klubach, ale gdzieś pograłybyście czy na Orliku z chłopakami, czy na boisku szkolnym. Nie ma się co bać, nie ma się co wstydzić, słuchajcie, trzeba nakładać buty, uciekać, zostawiać elektronikę na zimowe, długie wieczory, a takie pogodę wykorzystywać. Pięknie Raxi to zrobiła, ładnie się obróciła, strzał oddany, pani bramkarz sobie fajnie poradziła z tym strzałem, kochani, także mamy dobry piłkarski wynik, a tu koleżankę chwalimy za grę właśnie klatką piersiową. No brawo, nie boi się piłki, ta piłka jej się słucha. Też tutaj, kochani, fajny, mocny punkt w naszej drużynie, ta nasza trójeczka.
Zresztą wszystkie dziewczynki grają rewelacyjnie, piękne pasy od ósemki. No diabełek Roxana, to my ją już znamy jeszcze z naszych czasów F A. Natomiast mówię, no dziewczynki, zrobiliście naprawdę wspaniałą robotę. To wielki wasz sukces tak naprawdę, bo ja powiem szczerze, dzisiaj rano jeszcze jechałem tutaj z myślą, że zrobimy kilka zdjęć. Nie do końca byliśmy pewni, czy Nadusia wystartuje. Rano zakupiliśmy bandaż elastyczny, gdzieś nie mogliśmy znaleźć ortezy tej na kostkę. I Naśka na bandażu była, natomiast no, pan trener wiedział o tym, w związku z tym dał jej inne zadania na ten turniej. Nasia nie miała biegać tam i z powrotem, jak to miało miejsce w poprzednich zawodach. Była po prostu z przodu, miała strzelić gole, zrobiła to. Dwie ważne bramki w pierwszym meczu, w drugim meczu, kochani, no taki mocny to był mecz, naprawdę zremisowany z Raciborowicami. Mecz, myślę, że gdyby troszkę dłużej potrwał, moglibyśmy go przegrać. Tam Nadia miała problem gdzieś tam dryblować z mocnymi, silnymi, wysokimi dziewczynkami. No i tutaj sami widzieliście, asysta, bramka. Mamy dwa zero. Trener znalazł chwilkę czasu dla niej na odpoczynek. Nasia z boku popracowała w tych zawodach mnóstwo, także w tej chwili ma możliwość też pan spróbować, jak sobie bez lidera drużyna poradzi. Brawo, bramkarz! Świetnie! Brawo! I brawo! Ale się... No nie! Ale bramkarkę mamy! Brawo! No kochani, aż ciężko uwierzyć, że ona jest naprawdę na pierwszych zawodach. Brawo, nie? Wow, Nasiu, nie? Aż ciężko uwierzyć, że to jej pierwsze zawody w życiu, nie? Szkoda, szkoda jeszcze tylko, że nogami nie chce grać, ale jakby nogami jeszcze zaczęła grać, słuchajcie, to mamy kompletny materiał na bramkę. Poza tym zobaczcie, to jest dziewczynka. Który rocznik jest nasza bramkarka, Nusiu? dwa siedem? To wysoka jest. dwa siedem, nie? dwa siedem, koleżanka. Super! To, trenerze, mamy na przyszły rok bandę. Brawo! No brawo! Widziałeś, co ona robi? Ale mamy, kochani, tu niesamowite. I diabełek się rozpędza. Brawo! Słuchajcie, zobaczymy, czy sił starczy. Brawo! Świetnie, Roxy! Super! No, siły strzału już, kochani, w tym nie było, ale my bez zmienników naprawdę po takim meczu. Chodźcie, kochani, wraca Nadusia jeszcze na chwileczkę na boisko. Jest ok, Julciu? Ale to był, to był strzał, kochani, trudny. Natomiast Julcia fajna, twarda dziewczynka. Myślę, że zaraz złapie żółtko i z powrotem wróci. Już jest ok, już się uśmiecha. Także Nasiu, dawaj na drugą. Patrz, Roxy jest. Roxy, patrz! Eee, słuchajcie, no one często się wymieniają. Przyjęcie Nasia i z prawej, tak jest, z prawej.
Brawo, Nasiu, z prawej też wchodzą. Brawo, Niunia, piąteczka. Była brama z prawej, <laughs> widzisz? Kto nie próbuje, nie pije szampana. Słuchajcie, no trzecia bramka. Myślę, że pieczętuje już nasz tutaj, kochani, sukces w tym <laughs> meczu, w tych zawodach. Spróbujemy jeszcze zrobić jakieś piękne, pamiątkowe foto, kochani. Być może zdążymy ją uwiecznić. <laughs> No, bawi się Nasia. Myślę, że z przyjemnością Wam się te zawody, kochani, ogląda. Natomiast przypominam, że no, na eliminacjach wyglądało, że my będziemy tutaj, kochani, głównie dostawcą punktów, że, że dziewczynki po prostu dzisiaj są tylko na zaliczeniu tych zawodów, kochani, dlatego że awansowały dwie drużyny i wśród nich właśnie mistrz obecny, którego dzisiaj pokonaliśmy dwa zero po, po dwóch bramkach nasi. Zobaczcie. Piątki przybijamy, kochani, gratulacje, słuchajcie, dziewczynki mówią tylko trzy zero, ale tak naprawdę, słuchajcie, naprawdę dobry mecz rozgrywamy. Gratulacje dla pana nauczyciela, naszego trenera Adriana Bernackiego, który świetnie przygotował dziewczynki psychicznie, mentalnie, słuchajcie, natchnął je wiarą. Dziewczynki naprawdę świetnie grały. Muszę uściskać piątki, poprzybijać, słuchajcie, bo będą pamiątkowe zdjęcia. Natomiast pogratuluję im wspaniałej postawy. Bramkarz, chodź tu do mnie, chodź tu, szybciutko, chodźcie po piątki. Chodźcie szybko, szybko, chodźcie, chodźcie tu szybciutko, dawać po piątki. Dawaj szybko, Jagodko, absolutnie. Ja cię wciągam do kadry, słuchaj, ale masz warunki, brawo, gratuluję ci, świetny meczyk. Jak ci się broni, powiedz? Jagódko, a to prawda, że jeszcze do tych zawodów nie grałaś nigdy w piłę, a przepisów na bramce nie znałaś? Nie. Żółw, kocham, wspaniała, gratuluję ci. Nasiu, dawaj piąteczkę. E, podziękuj całej drużynie, słuchaj, naprawdę zrobiliście fajną robotę. Diabełku, chodź. Piękny meczyk, piękne zawody. Super, gratuluję. Nasiu, przypominam, wy jesteście bliźniaczki, nie? Z jednego dnia, tylko która starsza?
Yy, ona o dwie godziny.
Dwie godziny szybciej, Roxy, się urodziłaś, czyli jesteś stara baba, no. Na razie, e, kochani, Nadia i Roxana jednego dnia się e, przychodzą na świat, słuchajcie, natomiast w tej chwili e, trwa e, ceremonia zakończenia zawodów. E, mamy dyplomy, mamy, kochani, e, pamiątkowe zdjęcie, kochani, także e, ja wam dziękuję ślicznie jeszcze raz, moje panie, super, gratuluję, brawo. E, Zakochałem się, kochani, w naszej szkolnej drużynie żeńskiej. Do zobaczenia przy kolejnych naszych zawodach. No, pojedziemy, kochani, na strefę. Niesamowita dla mnie to niespodzianka. Gutek na strefie, Nadia na strefie. Cieszy to bardzo, słuchajcie, jedni i drudzy po awansie.